Witam Was serdecznie w Domu Kultury w Dobrodzieniu. Właśnie rozpoczął się adwent, czas oczekiwania na święta, taki czas przemyśleń, myślę, że również dla wielu z Was różnych postanowień adwentowych, ale także pewnie czas wyczekiwania na prezenty. Kochani, my w tym roku, tak jak w latach poprzednich, przygotowaliśmy dla Was kalendarz adwentowy. I w tym kalendarzu 24 różne niespodzianki i różne opowieści adwentowe. W tym roku będziemy Was w ramach różnych niespodzianek przenosić w bardzo ciekawe miejsca i bardzo różne osoby będą dla Was właśnie te opowiadania czytały. Będziemy w tym roku czytać taką bardzo ciekawą, przygodową książkę Ratujemy święta, czyli przygodowy kalendarz adwentowy o przygodach Krzysia i Tosi. Myślę, że pełni wrażeń będziecie oczekiwali na każdy kolejny odcinek. A już dzisiaj odcinek pierwszy. Pozwólcie, że zajrzę, co czeka na Was w tym okienku. Kochani, przeniesiemy się dzisiaj do Urzędu Miejskiego w Dobrodzieniu, a tam czekać na Was będzie pani burmistrz Dobrodzienia Agnieszka Hurnik. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry. Witam Was, kochani, 1 grudnia 2024 roku. Bardzo się cieszę, że to właśnie burmistrz Dobrodzienia został wylosowany i wskazany przez tegoroczny kalendarz adwentowy i z ogromną przyjemnością rozpocznę dla Was czytanie tegorocznej opowieści. A w tym roku ratujemy święta, czyli przygodowy kalendarz adwentowy, po to, żeby przez 24 dni być razem i oczekiwać na ten wspaniały świąteczny czas. Przygodę czas zacząć. Przed nami bardzo ważna misja uratowania świąt. Dzień pierwszy. Odwiedziny w domu babci Stasi i dziadka Janka zawsze wprawiały Tosię i Krzysia w doskonały nastrój. Babcia robiła dla nich słodkie kakao, a dziadek opowiadał długie bajki na dobranoc. Tego dnia jednak dziadkowie byli zajęci bardzo ważnymi dorosłymi sprawami, a znudzone dzieci wpatrywały się w ponury widok za oknem. Pierwszy dzień grudnia i nadal nie ma śniegu, zauważył chłopiec. Co za nuda!
Tosia, zazwyczaj pogodna, także nie wyglądała na uszczęśliwioną. Nawet na dwór nie można wyjść, dodała, spoglądając na skąpany w deszczu i pozbawiony kolorów ogród. Wtem spokój grudniowego popołudnia przerwało głośne miauczenie Cynamona. Rudy kocur przeciągnął się leniwie, miałknął jeszcze kilka razy i wskoczył na parapet pomiędzy Tosia i Krzysia. Strącił przy tym stary wazon babci, pomalowany w czerwone grochy. Ale z ciebie niezdara, Cynamonku, krzyknęła gniewnie Tosia, zbierając się do sprzątania. Kot w ogóle się tym nie przejął. Zeskoczył na dywan i kilkoma wprawnymi ruchami wyciągnął z przewróconego wazonu kuleczkę zielonej wełny. Chwycił ją w pyszczek i popędził w kierunku schodów prowadzących na piętro. I co było dalej? Będziecie musieli poczekać, aż zostanie przeczytana opowieść druga, trzecia, czwarta, aż do 24, aż do świąt. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Ratusza Miejskiego w Dobrodzieniu. Czekajcie na święta, liczcie na wspaniałe prezenty i miejcie nadzieję, że spadnie śnieg. Ja jak popatrzę przez okno urzędu, to tam pada śnieg. Trzymam kciuki, miejcie wspaniały okres przedświąteczny i świąteczny. Pozdrawiam.